Wielu jeleniogórzan jeszcze tego nie zrobiło, a termin upływa ostatniego dnia kwietnia. Wypełniając swoje zeznania, warto wybrać organizację pożytku publicznego, do której trafi 1% naszego podatku. Jest to o tyle łatwe dla podatnika, że w zeznaniu rocznym wystarczy wpisać wybraną organizację i podać jej numer KRS. Przy tym wyborze pamiętajmy, że takie organizacje działają też w Jeleniej Górze, a pełną ich listę znajdziemy na stronie internetowej Urzędu Miasta.
Często te drobne złotówki, czy też przechodzące potem w tysiące, mogą rozwiązać wiele problemów mieszkańców Jeleniej Góry, problemów zdrowotnych, stypendia, pewna działalność promocyjna i inna. Po prostu one są w Jeleniej Górze i warto, żeby one były przekazane na rzecz fundacji czy też stowarzyszeń, różnego rodzaju organizacji działających w Jeleniej Górze. Takowy wykaz znajduje się, pełne informacje na naszej stronie i każdy zainteresowany może po prostu tam wejść i zobaczyć.
W ostatnich latach ilość składanych zeznań z zaznaczonym numerem KRS jeleniogórskich organizacji pozarządowych wzrasta, jak jest w tym roku. O to zapytaliśmy Beatę Cichocką z Urzędu Skarbowego.
Dysponujemy informacjami o tym, na jakie organizacje przekazywane są jakie środki i rzeczywiście tutaj można śmiało powiedzieć, że te lokalne organizacje, czyli te, które działają tutaj na naszym terenie, są tymi organizacjami, na które najwięcej środków jest przekazywanych.
Jednak w dalszym ciągu jest to tylko kilka procent wszystkich przekazywanych kwot. Do wspierania jeleniogórskich organizacji zachęcają więc również władze Jeleniej Góry.
To, co mnie najbardziej martwi, to to, że jak już analizowałem te przekazane środki, no to głównie przekazujemy na instytucje, które widać w telewizji, które reklamują się w telewizji. I stąd wielka prośba do Jeleniogórzan i pomoc w postaci wywieszenia na naszej stronie internetowej naszych organizacji pożytku publicznego. Tu nie chodzi o to, żeby nie dawać innym, tylko chodzi o to, żeby mieć świadomość, kogo możemy tym 1% wesprzeć. Skoro już wspieramy, to róbmy to świadomie.
Przypominamy, na złożenie zeznania podatkowego i przekazanie 1% swojego podatku na rzecz organizacji pozarządowych mamy czas do końca kwietnia.